Zakończyła się kilkudniowa operacja transportu dawnego ORP Sokół ze Stoczni Wojennej do Muzeum Marynarki Wojennej. Operacja niezwykle skomplikowana, bardzo trudna i wykonana perfekcyjnie. Olbrzymie podziękowania dla Marynarki Wojennej, bez której ta operacja byłaby jeszcze trudniejsza. Bardzo nam dowództwo trzeciej Flotylli pomogło. Perfekcyjne działania firm transportujących, odpowiadających za budowę niecki, czyli tego suchego doku, oraz transport tego dawnego okrętu podwodnego. Transport odbywał się, co ciekawe, bez użycia dźwigu. Na żadnym etapie transportu dźwig żaden nie był użyty. Pontonem Sokół przybył ze stoczni do nabrzeża, gdzie normalnie stoi ORP Błyskawica. Błyskawica została na ten czas odholowana do portu wojennego, gdzie znajduje się do dzisiaj. Powróci, jak tylko to będzie możliwe. I następnie przerzucenie na specjalny pojazd wieloosiowy, 8 wózków połączonych ze sobą hydraulicznie i elektrycznie, sterowanych radiowo, przewiozło go na teren tuż przy muzeum, a wczoraj został na specjalnych szynach przesunięty już na teren muzeum i stanął nad fundamentem, na który będzie opuszczony pojutrze.
Kiedy będziemy mogli zobaczyć ORP Błysk, to znaczy nowy nabytek już tym razem u Was w muzeum?
Otwarcie Sokoła dla zwiedzających to nasz najważniejszy projekt w tym i w przyszłym roku. Jeszcze sporo zostało do zrobienia, nie tylko na samym okręcie. Tam może mniej nawet, bo chodzi o to, żeby doprowadzić go do porządku, pomalować, żeby wyglądał tak, jakby wyszedł dopiero co ze stoczni. Natomiast większym wyzwaniem, przede wszystkim finansowym, jest zbudowanie całej infrastruktury wokół niego, a więc oświetlenia, a więc alejek, dwóch pomostów prowadzących do jego włazów, bo nie będzie się wchodzić włazami, z których korzystała załoga, lecz w burcie lewej, w bakburcie zostały wycięte dwa duże włazy, w zasadzie drzwi, przez które będą wchodzić zwiedzający, to dla ich bezpieczeństwa i komfortu. I chcemy to załatwić w przyszłym roku i na pewno to zrobimy. Kiedy? No, celujemy w czerwiec. Czy nam się to uda? Od wielu czynników będzie to zależało. Robimy, co możemy.
Dziękuję bardzo.